Karp to jedno z najważniejszych dań na stole wigilijnym. Można powiedzieć symbol świąt. Przygotujemy go na wiele sposobów, jednak zawsze mamy ten sam problem. Jak sprawnie pozbyć się łusek, śluzu i ości.
A tam, Adrian, demonizujesz. Za pomocą soli, cukru i noża pokażę Ci, jak pozbyć się tych wszystkich niechcianych rzeczy. Zanim zaczniemy kroić karpia, obsypiemy go sowicie solą i cukrem.
Z dwóch stron, rzecz jasna.
Dobra, teraz go odkładamy na dziesięć minut.
dziesięć minut minęło, karp wraca na naszą deskę. No i teraz pokaż pan, co ta sól i ten cukier nam dały. Jest to co prawda w dalszym ciągu babranina, ale schodzi znacznie łatwiej. To teraz zrobimy test, dobra? Jest śluz czy nie ma? No, palce suche. Ryba sucha. To działa.
A jak? To jest nasz super tip.
Po ściągnięciu śluzu oraz łusek musimy karpia dobrze przemyć, a później go wysuszyć. I w takiej postaci zaczynamy kroić, tak?
Dokładnie. Ciągniemy sobie cały płat, pokażę Ci, jak to robić za jednym ruchem. Znajdujemy kręgosłup oraz nożem po kręgosłupie. Mamy pierwszy płat, mamy dwa płaty oraz kręgosłup.
I kręgosłup co? Też wykorzystamy?
Na zupę, tak, na zupę. Kręgosłup idzie na zupę.
Dobra.
Mamy ości brzuszne i wycinamy je.
No. I tu już nie ma ości?
Już nie ma ości. Są jeszcze tylko tutaj, ale zaraz Ci pokażę ich się. Można je wyciągać za pomocą pęsety, ale pokażę Ci jeszcze fajniejszy sposób. Nacinanie grzebieniowe. Nacinamy go tak, żeby nie przekroić skóry co pół centymetra. Wtedy będziemy podczas smażenia, ości będą bardzo małe, będą wręcz niewyczuwalne, a my będziemy cieszyć się smakiem karpia. Gotowe! Jak widzisz, nie mamy ani łusek, śluzu, ani ości.
No ości są, ale będą niewyczuwalne i to jest właśnie magia świąt. A w kolejnym odcinku pokażemy wam, co zrobić, żeby ten karp nie miał zapachu mułu.
A to będzie jeszcze prostsze.
Trzymam cię za słowo.